Skurwysyn. Jebany. Chuj mu w dupę. <clears throat> Tyle mogę powiedzieć. Chuj mu w dupę, no. Musiał skurwiel siedzieć i patrzeć na tych kamerkach. Ustawione są wszystkie. <clears throat> 100%. Wszystkie te filmiki w internecie z nocy w Ikei są ustawione do cipy. Wkurwiłem się. Nie wierzę w prawdopodobność tych filmików. Jestem zły i wkurwiony. Ustawione 100%. Przekupują albo za promocję sklepu czy coś takiego. <clears throat> Nigdy więcej. Żadnej nocy w Ikei. <clears throat> Niewykonalne to jest. <laughs> Dzięki za streamka. No nie, zrobimy coś innego. No ale jak miałem odpalić, jak mnie wypierdalali albo w środku? No chciałem być jak najciszej, żeby, wiesz, nie było przypału. Byłem w szafie, no byłem, siedziałem w szafie, owszem. <clears throat> Dawaj jeszcze raz, powiem ci, że już chyba nie wpuszczają, bo o 21 był taki głośny komunikat Dear clients i bla bla bla, że macie wypierdalać. No, więc tak jest. To jest totalne oszustwo, że chłop mnie znalazł, no. <laughs> Wiesz, siedzę sobie, siedzę, 22, wiesz, 21:20 w tej szafie i słyszę nagle taki wkurwiony chód, nie? Tak słyszę, że ktoś jak tup, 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 tak jak w Outlastie dwójce. Miałem flashbacki z Outlasta dwójki. No i co? Nagle się zatrzymuje, <laughs> otwiera jedną szafę, zamyka, drugą szafę, zamyka, trzecią szafę, w trzeciej szafie siedziałem ja. I chłop do mnie, dzień dobry, ma pan dowód? A ja mówię, no mam, no ale to może się nie wygłupiajmy. Mówię, no nie, nie, to nie chciałby pan, żeby pana patrol odwiózł? A ja mówię, no <laughs> nie szczególnie bym chciał, żeby mnie patrol odwiózł. <clears throat> No i co? Powiedział, że no widzę, że się panu nudzi, no to może akurat pojedzie pan sobie z policją. Mówię, nie, no może nie, może się jakoś dogadamy. Nie chciałem nic złego. No i mówię, no to niech pan sobie idzie za strzałkami do wyjścia. No i jestem. Taka historia. Nie da się tego zrobić, bo odkąd stało się takie popularne i ludzie to robią w chuj regularnie, to goście już mają, wiesz, godzina 20, ile mam tam siedzieć? 6 godzin w tej szafie, żeby mnie nie zlokalizowali? To jeżeli 6 godzin będę siedział, to mnie klienci jacyś znajdą. I co? Otwiera ktoś szafę i ja robię tak. Cii, nie mów nikomu. No. <clears throat> Jakie plany na dziś? No na urbex jedziemy. Tylko napiszę do Ola, że podjeżdżam pod niego. Gdzie w złą stronę? Jadę w dobrą stronę, bo najpierw jadę do paczkomatu i po latarkę. Olek. O Jezus, patrz jaki ten. Idź stąd, kurwa. No idź.
Co mi się z głosem stało? O co ci chodzi? No kurwa, mucha mi naciska ten ekran, no spierdalaj! Nie wiem, widzowie, ale mam wrażenie, że muszę... No nie mogę pokazać. Pokaż numer, no właśnie nie mogę pokazać ekranu, bo pokażę numer telefonu, ale cały czas mucha mi naciska jakiś... No przestań! Nie mogę, patrzcie, nie mogę wpisać dalej. Bo siedzi mi mucha, no nie wiem, muszę chyba się jej pozbyć, widzowie. Chciałem ją uratować, zepchnąć, ale nie jestem w stanie. Biblet hump. Dobra. Wszystko. To Olek? Myślicie? Tak, to Olo. Siema! Myślałem, żeby na ciebie czekał, no bo walczysz w TV. Koniec walki?
Koniec. Siema widzowie.
Siema. Tym aksamitnym głosem swoim spod kołderki.
To jest co, to kamera nowa?
A nie wiem, co to jest.
Znaczy pół.
Coś zamówiłem, ale nie pamiętam co dokładnie.
Nie kamera, tylko latarka, to mówiłeś.
Też nie, latarkę mam, tę czołówkę jedną, którą miałem. To jest cup holder.
Janusz Tracz zdonatował $2.
No to później, tak?
Silny follow-up. No gdzieś to zamontuję, spokojnie. Na jakichś trytytkach wejdzie. Gdzieś to na pewno można zamontować. Jestem prawie... Patrz. I kładę tutaj tego, Energola.
No tak, idealnie.
Patrzcie, widzowie. Totalny sztos. I tu sobie wkładam Energola i jest git.
Na co to, my tak będziemy jeździć sobie po Krakowie, dopóki nie znajdziemy jakiegoś spota?
<laughs> Nie, no co ty? <clears throat> Mam lepszy pomysł. Mianowicie jest taka strona.
To forum takie, nie?
No, coś w ten deseń.
A, to jest to zajebiste, no? Z tymi wieżyczkami.
Pokaż. Kurwa, nie, dobra, no oby tam był necik, bo wygląda to zajebiście, tak szczerze.
No chuj, to jest zajebiste. To jest otwarta przestrzeń, więc...
Ja tam byłem i nie zrobiliśmy urbex, no bo neta wyjebało. Jakby mega się jaram, jeżeli rzeczywiście by to działało.
600 metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
Eee!
<laughs> Siema.
Kamil!
Siemanko, Kuba.
Gdzie lecicie?
Siemanko.
Siema, Michał.
Na kamieniołom.
Siemka, na Liban. Tam jest Liban w tamtą stronę?
No tak, tam jest ognisko, ale my tam cisnęliśmy melanż, stary, jesteśmy całą grupką.
A co, wygonili was? No widziałem właśnie, że w chuj osób było.
No wygonili nas, stary, w chuj, stary, cisnęliśmy taki melanż, to jest chuj.
A kto was wygonił?
Wiesz co, miejskie tam podjechały.
O
Więc
No chuj.
kurwa.
jak chuj.
Ale spaliliście mi urbex.
No chuj.
<laughs> Nie fajnie, ale odjechali już czy dalej są?
A tam jest spoko. Nie wiem, musicie sprawdzić.
No chuj, obczajmy.
No dobra, no to będziemy robić podchody do Straży Miejskiej.
No. Ej, pozdrów Patiro, ostatnio go odbierałem z tego, z kurwa rynku i był tak najebany, że nie mógł chodzić.
Dobra, spoko. Nara.
No to właśnie o tym mówiłem 5 minut temu.
Szczurotix donatował $2. Ni polski, nie germański.
15 minut, kilometr będziemy szli.
Kieruj się na północny wschód.
W którą stronę w ogóle?
Że tam. Że tam.
Gdzie?
To jest z drugiej strony. Nie czekaj.
A chuj, tu jakimś... Może tędy też przejdziemy, co tutaj jest?
Ale kurwa, ja nie rozumiem.
Przez do pizdy jakieś przejście. Wolniej o 3 minuty. Jak już tu jesteśmy, to może chodźmy już tędy, co?
Też, +1, no ja nie lubię się wracać się.
I to jest już tak klimatycznie. To ciemno w chuj.
<laughs> Ale zajebisty stream. Zaświecę, żeby nie było.
Widać nic słychu po tym miejscu.
Bo tam tak się kurwa drze. Idziemy tam?
No.
Dawaj, w stronę głosów. Albo poczekaj, może krzykniemy.
Nie.
Dawaj, krzykniemy.
No dawaj.
Daj poznaki. Aaaa! Już mnie głowa rozbolała. Ała, ała. O kierwa.
A to kolejni.
Właśnie, coś jeszcze był, no. Oskar, trzymaj popitę.
Ja bym tam wyszedł. Wydaje mi się, że jest to wykonalne.
Stabilnie myślisz?
A, tu jest ten.
Schodki.
Czekaj, bo lagi są.
Ej, ty no, no co na chillu? Na wieżyczkę?
A, bo to są takie dziury.
O chuj, troszkę takie...
Trochę takie, O nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł.
Bym powiedział, tam jest jakieś rozjebane.
Nie wiem, czy... No, o kurwa, jaki wariat.
Bo tak jak ja widzę... No może nie będę. <laughs>
Podszedł dalej?
Ej, to wygląda tak przekozacko.
No.
A to tam na dół da się zejść? Posiedź tam na dole.
No w tym już głęboko. Jasny
A co myślisz?
O chuj.
chuj.
A chciałbyś tam spróbować eksplorację wykonać?
Nie, w sensie jakby było jakieś takie normalne zejście, a nie kurwa wiesz.
O kurwa! Ja pierdolę. Wygląda to mocno. Tylko problem jest taki, że nie mam gimbala i dwóch rąk.
To chyba...
A to mi gubi trochę ten, orientację w terenie.
A to tak się gdzieś...
A tutaj nie ma jakiegoś takiego... A, bo tędy można przejść tam. No ja bym się tam wpieprzył. Tylko że chyba solo.
Tylko chyba solo bym się tam wdupił. Go skok wiary? Nie no.
Może weźmy to tak wokół obszarmy w ogóle co to jeszcze jest, co?
No, a później ewentualnie na zakończenie streama <laughs> no może bez samobuja oficjalnego, ale po prostu tam...
No. Samobój. Magii w kamieniołomie. Co myślą widzowie?
A tam jest przejście dalej? Właśnie patrz. <laughs> O to trochę chodzi. Tutaj był stopień. I nie wiem, gdzie on jest. <laughs>
Wydaje mi się, że ten stopień też nie był taki wykrzywiony chyba.
Nie no, Max, to ty nie wejdzie?
Ten stopień taki...
No. To jest 110 kilo. O, czekaj, może go nie będę kręcił. <clears throat> Jak już miałoby się coś wydarzyć.
Banet.
No bo to wolę zadzwonić na 997 niż dostać bana na Twitchu. Jezu, Urbex ulic w KRK. Jedziemy na kolejnego spota. Ja mówiłem, że tutaj może nie być internetu na tym pierwszym spocie. To było praktycznie obvious. Nie wiem, czy widać. Łysy, umyj mnie. Seicento mi takie znaki daje? Czy to Leśny Andrzej takie informacje, jak myślicie? Nam przekazuje.